Przed chwilą byliśmy w Tatrach i w Zakopanem, czyli w miejscach, gdzie jest w tej chwili najzimniej o poranku. Natomiast na drugim krańcu Polski, w Gdyni pod chmurami jest teraz cieplej, właściwie jedno z najcieplejszych miejsc obok Zamościa. Tutaj też 8,5 stopnia. Na razie nie pada, bo te chmury z opadami skupiły się nad południową, południowo-wschodnią Polską. W Tatrach sypie śnieg, w południowo-wschodnich regionach deszczowo i prawdę mówiąc w ciągu dnia tamtego deszczu jeszcze spadnie sporo. Zobaczmy, co przyniosą najbliższe godziny. Najwięcej chmur będzie właśnie od Karpat przez Górny Śląsk, Małopolskę, Lubelszczyznę, region łódzki, aż po Mazowsze i południowe krańce Podlasia. To w tych regionach w pierwszych godzinach będzie padać, ale najmocniej na wspomnianym południowym wschodzie. Uważajmy na krańcach południowo-zachodnich, bo tutaj dość gęste mgły się utrzymują, a to znaczy, że wiatr jest słaby, najmocniej teraz wieje wzdłuż wschodniego wybrzeża. To jest temperatura, jakiej spodziewamy się około 10, czyli będzie dość wyrównana, 8-9 stopni. Jakieś przebłyski słońca czy się zdarzą? Być może gdzieniegdzie trochę jaśniejsze niebo zobaczymy tylko w zachodnich województwach. Na wielki powrót słońca dzisiaj nie mamy co liczyć. W drugiej części dnia zobaczmy, co się będzie działo. Też raczej szare niebo. Opady będą się pojawiać praktycznie w każdym regionie, ale tych najmocniejszych spodziewamy się znów od Lubelszczyzny, od Roztocza aż po Górny Śląsk. Chyba deszcz ominie tylko północno-wschodnie krańce na Suwalszczyźnie. Nie powinno padać, ale temperatura będzie podobna do tej, w jakich spodziewamy się w pozostałych regionach, czyli w granicach od 10 do 13 stopni. Silniejszy wiatr jedynie na wybrzeżu. Dobrego dnia, do zobaczenia.